Cześć. Chciałem się Wam pochwalić, że mam już czołówkę do mojego podcastu. I chciałem się pochwalić i puścić Wam tą czołówkę, ale najpierw muszę przygotować playback.
Na Radioaktywny Blog zaprasza Leszek Gnoiński. Radioaktywny Blog, czas zacząć.
To była czołówka. Skomponował ją dla mnie i nagrał mój przyjaciel Michał Wójcik, którego powinniście znać jako Luperman. Zapraszam we wtorek na godzinę trzynastą, bo zdecydowałem się jednak zmienić z godziny jedenastej na trzynastą premierę radioaktywnego blogu numer jeden. Janusz Panasewicz będzie moim gościem. Zapraszam we wtorek, a także zapraszam na stronę Patronite. Poczytacie tam o blogu trochę więcej. Na razie.